Witam w dniu szczególnym z dwóch powodów.
trzynastego maja zostało otwarte Małopolskie Centrum Biotechnologii. Inicjatywa realizowana we współpracy Uniwersytetu Jagiellońskiego i Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie.
Kampusów Uniwersytecie Jagiellońskim.
Szanowni Państwo, wszystkie początki bywają trudne, jak to doskonale wiemy, a my jesteśmy na początku drogi właściwie. Jednak muszę powiedzieć, że mamy w sobie dużo optymizmu, dużo determinacji, a także wiary, że w to, co robimy, jest słuszne, a dla Uniwersytetu Jagiellońskiego jest wręcz konieczne.
Tu nie ma według mnie żadnej przesady. Uczestniczymy w czymś absolutnie wielkim i historycznym.
Zaproszeni goście podkreślali historyczne znaczenie otwarcia centrum, w którym będzie uprawiana nauka dwudziestego pierwszego wieku – biotechnologia.
Za nożyczki i dobrego.
Każdy ma swój odcinek.
I możecie zabrać pamiątkę.
Dobrze, drodzy Państwo, więc tak, zacznijmy, jedziemy na trzecie piętro. Budynek jest tak skonstruowany, że po jednej stronie, po tej, której się teraz znajdziemy, jest, znajdujemy, jest część laboratoryjna, natomiast tamta strona, właśnie za szybą, to jest część administracyjna.
Przede wszystkim musimy znaleźć finansowanie centrum, ponieważ centrum z założenia ma być jednostką samofinansującą się, no a nasz projekt, w ramach którego budowaliśmy centrum, nie przewiduje funduszy na zatrudnienie ludzi, na prowadzenie badań. Więc zaczynamy właściwie bez etatów, bez niczego i z pomocą wydziału, z pomocą uniwersytetu, z pomocą władz marszałkowskich zaczynamy generować pewne fundusze, zatrudniać ludzi, no i zatrudnieni składają projekty badawcze i w ramach tych projektów zatrudniają kolejne osoby i w ten sposób budujemy całą strukturę centrum pod względem, powiedzmy, zatrudnionych badaczy. A oprócz tego pracujemy nad wypracowaniem modelu zarządzania, który byłby adekwatny do sytuacji, który by nam pozwalał na bardzo rzetelną i wnikliwą ocenę jakości pracy, no i żeby tu pracowali tylko najlepsi. Mamy takie ambicje, ponieważ mamy podpisane umowy o współpracy z bardzo dobrymi instytucjami międzynarodowymi, z Towarzystwem Maxa Plancka, z francuskim C N R S-em, odpowiednikiem Polskiej Akademii Nauk, z Uniwersytetem w Kyoto. W tej chwili również przygotowujemy umowę z Uniwersytetem w Oksfordzie. No i chcemy trzymać takie standardy, jakie mają tamte instytucje, żeby od początku stawiać na jakość. Czyli robimy coś doskonale albo nie robimy tego w ogóle.
No bo to jest nasz cel, nasza misja. A druga sprawa to to jest, żeby mieć ten przepływ wiedzy z uniwersytetu, z pracowni do przemysłu, bo to też w Polsce bardzo kuleje. No i szukamy takich modeli współpracy z przedsiębiorstwami, z przemysłowcami. Staramy się zidentyfikować te bariery, które istnieją, no po to, żeby ten transfer był lepszy, żeby powstawały firmy biotechnologiczne, których w Polsce jak na lekarstwo, żeby się rozwijały, no żeby tą dysproporcję między firmami biotechnologicznymi na zachodzie Europy, a w Polsce zlikwidować, bo ta dysproporcja jest olbrzymia.